Cześć, przypuszczam i pewnie się nie mylę, że szukasz właśnie biura rachunkowego. Albo zaczynasz prowadzić firmę, albo chcesz zmienić biuro na lepsze. W obu przypadkach postaram Ci się pomóc. Biuro rachunkowe to inaczej firma zajmująca się księgowością. Czyli dokładnie czym? No zwyczajnie chodzi o formalności w firmie, w wielkim skrócie. O wyliczanie podatków, wypełnianie i składanie deklaracji, prowadzenie ewidencji, w tym KPR, oraz o kontaktowanie się z urzędami, oczywiście w razie potrzeby. Jako właściciel firmy możesz to wszystko robić sam, ale nie musisz. Możesz oddać sprawy w ręce księgowych, czyli biura rachunkowego. Zaoszczędzisz na tym sporo czasu i przede wszystkim nerwów. Co robią takie biura rachunkowe? W najprostszej wersji Ty dostarczasz księgowym dokumenty, a oni prowadzą Twoje rozliczenia i podają Ci kwoty podatków do zapłaty. No ale bądźmy szczerzy, taka usługa to jednak niewiele. Od księgowych można oczekiwać dużo, dużo więcej. Weźmy na przykład księgowość w Infakcie. Oprócz standardowych usług dostajesz dostęp do aplikacji online, w której sprawdzasz podatki i ZUS do zapłaty. Możesz pobierać też skany faktur i sprawdzać każdą operację księgowych. Dostęp masz 24 godziny na dobę, a to nie wszystko. Dokumentów nie musisz przywozić osobiście. Odbiera je od Ciebie kurier, oczywiście w cenie usługi. Możesz także wysłać je jako skany elektroniczne do Infaktu. Zespół księgowych dba też o Twój komfort. Możesz dzwonić do nich nawet w soboty czy późno wieczorem, albo wcześnie rano. Do tego księgowi Infaktu regularnie Ci pomagają, podsuwają rozwiązania, które obniżają podatki do zapłaty. Jak widać, biuro biuru nierówne. Warto zatem wybrać takie, które bierze pod uwagę Twój czas i pieniądze, a do tego jest też nowoczesne. Dlatego koniecznie przetestuj biuro rachunkowe infakt.